Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Miałam okazję już Państwa przywitać w Przecławiu na starcie dzisiejszego, że tak powiem, finału kończącego budowę ścieżki rowerowej. Witam serdecznie Pana Marszałka i gratuluję, że przyjechał ten odcinek z Przecławia tutaj do Smętowic. Gratuluję wszystkim biegnącym. Gmina Kołbaskowo biega, ręce do góry. Brawa, brawa. Gratuluję rowerzystom, pieszym wszystkim serdecznie. Bardzo się cieszę, że ten moment nastąpił. Możemy uroczyście otworzyć ten nasz nowy nabytek wybudowany dzięki środkom Regionalnego Programu Operacyjnego i dzięki wsparciu Zarządu Województwa z panem marszałkiem na czele. No jest to pierwszy etap ścieżki, która ostatecznie połączy nas ze ścieżką Odra-Nysa. Brakuje nam jedynie 600 metrów. Ten odcinek, który został wybudowany, to 6 km 61 metrów. Mamy nadzieję, że do września uda się dobudować ostatnie 600. Myślę, że dzięki wsparciu pana marszałka będziemy we wrześniu znowu się spotykać i otwierać. Chciałabym panu marszałkowi, korzystając z okazji, podarować... Tak? Tak, już.
Ale to ja w piłce, bo ja po kontuzji.
Dobrze. Rozpakuję.
Cały czas kontuzję. Mogę jeździć natomiast rowerem i w związku z tym skorzystałem z nowo wybudowanej ścieżki. Niestety dojechałem jako ostatni, bo spóźniłem się na start, ale tak czasami bywa. Najważniejsze jest to, żeby jednak przyjechać. Konsekwencja w sporcie jest ważna, więc udało mi się do Państwa dotrzeć i powiem tak, jestem bardzo szczęśliwy z tego, że ponad rok temu zdecydowaliśmy się z tak zwanych resztówek, jak to mówimy, z pewnych oszczędności, które powstały, zrobić jeszcze jeden konkurs na ścieżki rowerowe w szczecińskim obszarze metropolitalnym, bo dzięki temu, że udostępniliśmy takie pieniądze, tak naprawdę pani wójt i cała jej załoga mogła te pieniądze bardzo dobrze spożytkować i chyba co do tego, że to są świetnie wydane pieniądze, nikogo nie trzeba przekonywać. Dzięki temu mieszkańcy Kołbaskowa mają wspaniałą infrastrukturę rowerową, jedną z lepszych w województwie wychodzi dzisiaj na to, ale myślę, że ta ścieżka nie będzie używana li tylko przez mieszkańców Kołbaskowa.
Na nazwę ścieżki rowerowej jest ten oto rower. Może poproszę Piotra, żeby ten rower przyprowadził.
Dzień dobry. Zaczniemy od końca. Pierwsza nazwa i pierwsza nagroda pocieszenia od pani wójt. Zapraszam panią Barbarę Tatko. Nazwa Szlak Cysterski.
Następna nagroda pocieszenia Elżbieta Knapik. Nazwa jest Kołbostrada. Kolejna nagroda to jest dla pana Tadeusza Pietruszki i Macieja Polaka. Razem wymyślili szlak Gryfitów. Następna osoba Jakub Janas, Anna Rajkiewicz, Szczęśliwa Trzynastka.
Fajnie.
I ostatni punkt programu. Każdy by chciał wiedzieć, myślę, że większość się domyśla, bo była na terenie naszej imprezy. Tam już stoi tort. Nazwa jest Szwarcówka. Jest dlatego tylko i wyłącznie, to nie jest żadne polityczne. Większość komisji chciała tego i tak postanowiliśmy, że po prostu mieszkańcy już sami nazwali tą nazwę, dali, dlatego byliśmy za, przychyliliśmy się, nie było nacisków od pani wójt. <laughs> Także to komisja była całkowicie niezależna. Życzę miłej, udanej imprezy. I wygrała oczywiście Paulina Kozyra.
Ja jeszcze dopowiem.
Podlizujesz się? Czy źle widzę? Okej. Cały jesteś? Super. Dziękuję ci bardzo. Te brawa są dla ciebie. Słuchajcie, koc podnoszę szybko, bo jeszcze mi się przyda. I może trochę go przesuszę nawet. Start. Super. Jedziemy. Szybciej. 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 Ognia, jak w przedszkolu, panowie. Czadu. Szybko, szybko. No do przedszkola nie chodziliście? Czy to było tak dawno? Szybko! Śniadania nie jedliście? Ua! Przedszkolacy. Elegancko, słuchajcie. Dziękuję wam, zostawcie linę. Dzięki. Rozgrzaliście się trochę? Ja strasznie. Cała jesteś w dalszym ciągu? Chyba tak. No to teraz finałowy numer, słuchajcie. Teraz już jesteś spokojna, mówisz dobra, tak? Dzień dobry. Dziękuję bardzo. Tańczyłaś.